Cześć! W tym materiale pokażę Wam nasze wrażenia z jazd Meridą Freeway dziewięć tysięcy dwieście. To jest podstawowy rower trekkingowy w kolekcji Meridy. Sprzęt, który jest jednym z czterech modeli trekkingowych w całej kolekcji. Tak jak powiedziałem, podstawowy. Jego cena to dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a ten topowy Freeway to cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I oczywiście wszystkie modele mają dwie wersje męskie, czyli taka jak nasza testowa, oraz damskie z taką mocno obniżoną ramą, która jest typowo dedykowana dla kobiet. No i to jest sprzęt, który już na pierwszy rzut oka robi bardzo dobre wrażenie, zarówno jeżeli chodzi o taką jakość poskładania, montażu, całej konstrukcji ramy. Rower, który po prostu już od pierwszej jazdy, ale i wcześniej od tego całego montowania roweru sprawił takie wrażenie sprzętu gotowego do jazdy, bardzo fajnie poskładanego, kompletnego i zbudowanego naprawdę w przemyślany sposób. Rower, który bardzo nam się spodobał, ale o jeździe powiem Wam za chwileczkę nieco więcej. Zacznijmy od tego, jak jest zbudowany, od konstrukcji ramy oraz całego wyposażenia. Zaczynamy od ramy, która jest oczywiście aluminiowa i została w taki dopracowany sposób wykonana. Jeżeli chodzi o takie detale jak spawy, malowanie, to wszystko jest wykonane z taką uwagą i koncentracją na detalach, na jakości. No i ten rower jakby nie zdradza tego, że jest oferowany w naprawdę niskiej cenie. Co ciekawe, w ogóle cały rower jest budowany w Polsce. A jeszcze jeżeli chodzi o ramę, to jednak ważna kwestia. Zwróćcie uwagę, że tutaj nie ma w ogóle wewnętrznego prowadzenia linek i pancerzy oraz przewodu hamulcowego. Tutaj wszystko idzie po zewnątrz, ale zostało opuszczone taką drogą, że te pancerze w ogóle nie mają mocnych zagięć i dzięki temu, mimo że tutaj jest bardzo podstawowy napęd, to cały ten osprzęt chodzi w bardzo taki lekki, precyzyjny sposób, całkowicie nie pokazując tego, że to jest po prostu bardzo podstawowy, no i nadal tani rower. Jeżeli chodzi o wyposażenie, mamy tutaj koła, które mają wzmacniane obręcze, trzydzieści sześć szprych, także mocny zestaw, który spokojnie zniesie jakieś katowanie po nierównych drogach, po drogach leśnych, polnych, szutrowych. Tutaj się nie obawiajcie, nawet jeżeli będziecie tym rowerem chcieli pojechać sobie na jakąś wyprawę z sakwami, no to śmiało możecie jeździć nim z dużym obciążeniem i tutaj wszystko raczej powinno to wytrzymać. My w trakcie testowych jazd nie mieliśmy tutaj żadnego problemu z kołami. A jeżeli chodzi o pozostałe wyposażenie, jest tutaj prosty amortyzator, który ma około sześć centymetrów skoku, sprężynowy, który dobrze radzi sobie z jakimiś krawężnikami, większymi dziurami, natomiast irytuje brak blokady skoku, także jazda na stojąco właściwie jest no nieprzyjemna, powiedziałbym, tego w ogóle nie robiliśmy, dlatego że ten rower, kiedy wstajemy na pedały, cały czas buja się jego przód, no i to nie jest komfortowe, tego unikaliśmy. Natomiast jest to mała wada, no bo jednak na takim rowerze, gdzie pozycja jest raczej komfortowa, taka mocno wyprostowana, rzadko kiedy chce się wstać w pedały. Skoro jesteśmy przy amortyzatorze, to warto jeszcze dodać, że to jest taki klasyczny wariant pod stery skręcane. Tutaj nie ma mostka ahead, ale to nie jest wcale wada, że ta część jest, można powiedzieć, no, bardziej archaiczna i bardziej budżetowa, dlatego że dzięki temu mamy tutaj bardzo obszerną regulację wysokości kierownicy, bo zarówno możemy sobie wsuwać bądź wysuwać tutaj tą rurę mostka, ale dodatkowo jeszcze jest regulacja kąta pochylenia wspornika kierownicy, dlatego jakby mamy dwie regulacje, które sumarycznie pozwalają w bardzo dużym zakresie regulować sobie pozycję i to też jest duża zaleta, dlatego że przecież wielu użytkowników woli siedzieć bardziej bądź mniej wyprostowani, no i dzięki temu mogą ten rower dostosować po prostu pod swoje potrzeby. A jeżeli chodzi o taki osprzęt, którego używamy non-stop, czyli hamulce oraz napęd, no to tutaj jest zestaw komponentów Shimano, napęd trzy razy osiem, który zapewnia dużą rozpiętość przełożeń, dzięki temu tym rowerem śmiało możecie jeździć w terenie płaskim, pagórkowatym, a nawet górskim, chociaż w górach nieco będzie doskwierała masa tego roweru, która wynosi siedemnaście przecinek siedemdziesiąt cztery kilograma, no i to jest dużo. Tutaj w trakcie testowych jazd no, odczuwaliśmy, że kiedy jest stromo pod górę, no to rzeczywiście ten rower no po prostu sobie średnio radzi, dlatego że no, fizyki się nie oszuka, jest ciężki, nieco gorzej się rozpędza, ale na płaskim tej masy zupełnie nie czuć. I też fajnie, że mimo że to jest wersja najtańsza, podstawowa w kolekcji Meridy, są tutaj hamulce tarczowe, hydrauliczne, które naprawdę zapewniają dużą siłę hamowania, mają dobrą modulację. Tutaj absolutnie nie ma się do czego przyczepić. No i tak kończąc ten jakby cały opis tego, co tutaj jest na wyposażeniu, no to jak przystało na rower trekkingowy, czyli rower, który służy do wycieczek, dłuższych wypraw, ale też na co dzień do miasta, mamy tutaj pełne wyposażenie, czyli bagażnik, błotniki, nóżkę, oświetlenie, no wszystko to, co po prostu sprawia, że ten rower tuż po zakupie właściwie nie ma słabych punktów, tylko jest gotowy do jazdy. Tak naprawdę jedyne, co nam tutaj się nie podoba, no to jest fakt, że druty od błotników akurat ze strony hamulca kontaktują się z konstrukcją bagażnika i trąc te elementy wzajemnie o siebie sprawiają taki nieprzyjemny dźwięk, który jest słyszany w trakcie jazdy, także myśmy to po prostu okleili folią ochronną, no i ten problem zniknął, natomiast tutaj jakby to zdradza takie jedno, jedno niedopracowanie w obrębie osprzętu, a też warto jeszcze dodać, że tutaj oświetlenie nie jest zasilane piastą z prądnicą, tylko jest bateryjne. To jest oczywiście znowu podyktowane lekką oszczędnością po to, żeby ten rower finalnie mógł kosztować no, bardzo atrakcyjne pieniądze, jak na tak dobry sprzęt. Natomiast naszym zdaniem to, czy ono jest bateryjne, czy zasilane piastą, nie ma większego znaczenia. Fakt, fajnie, że po prostu światełka są fabrycznie zamontowane i tak naprawdę w trakcie takiej codziennej jazdy to, że są tutaj baterie, totalnie nie przeszkadza, a dodatkowo obniża masę, ale też cenę roweru. Z racji, że nasz testowy Freeway to jest rozmiar pięćdziesiąt jeden centymetrów, a ja używam oczywiście znacznie większej ramy, do testu zaprosiłem mojego kolegę Łukasza Reitera, z którym od lat ścigamy się w maratonach M T B i w ogóle jeździmy sporo na rowerach różnego typu. No i wybraliśmy się z Łukaszem na taką przejażdżkę właśnie po szutrach, po jakichś takich lekkich trasach, które są adekwatne dla tego roweru, po to, żeby Łukasz nam po prostu powiedział, jak tym rowerem się jeździ, jak na nim się siedzi, czy on jest wygodny, czy dobrze się prowadzi, czy jest szybki. Także za chwileczkę w formie takiej krótkiej rozmowy razem z Łukaszem opowiem wam o tym rowerze więcej. No i właśnie Łukasz, jak tak jechaliśmy tutaj sobie po, po wałach akurat, no to widziałem, że ta pozycja na rowerze jest taka typowo trekkingowa, zrelaksowana, jesteś wyprostowany, nie musisz się w ogóle mocno naginać. Co ty o tym powiesz, o takim komforcie właśnie tej pozycji na rowerze?
E, pozycja jest bardzo komfortowa. E, W międzyczasie całej jakby wycieczki nie odczuwałem żadnego dyskomfortu w plecach. Ogólnie jest bardzo wygodny i, i można nim śmiało podróżować w dłuższą jakąś wycieczkę bez żadnego dyskomfortu.
Bez zmęczenia.
Tak.
Czyli to jest generalnie taka pozycja, która nadaje się dla osób, które amatorsko jeżdżą na rowerze rekreacyjnie i po prostu nie są przyzwyczajone do tego pochylania się na rowerze, tylko chcą sobie wygodnie w takiej właśnie komfortowej, zrelaksowanej sylwetce przejechać.
Dostojnie, wygodnie i bez żadnego bólu.
No właśnie, a jeżeli chodzi o komfort, no to tutaj nie tylko pozycja jest wygodna, ale też szereg dodatków jest, jest podyktowany wygodzie. Zwróć uwagę, to siodełko jest takie no mega miękkie, komfortowe, oczywiście amortyzowana sztyca, do tego takie fajnie wyprofilowane chwyty, no i pedały z takim solidnym podparciem, one naprawdę, ja sobie na tym rowerze też siadłem z ciekawości, no dla mnie to wszystko jest takie, daje taki obraz takiego spójnego, wygodnego po prostu roweru. Jak Ty to widzisz, jak pojeździłeś znacznie więcej niż ja na tym rowerze?
Tak, dokładnie tutaj zgodzę się w stu procentach z Tobą. Te wszystkie elementy, które właśnie wymieniłeś, dają jedną fajną spójność, e, dzięki czemu bardzo komfortowo można sobie właśnie jeździć na tym rowerze. E, I wszystko działało bardzo płynnie, więc, e, więc naprawdę ten rower jest bardzo przyjemny w, w, no, w codziennym użytku po prostu.
Spoko, a jeszcze tak powiedz mi, bo ja akurat jak jechaliśmy razem, to miałem przełajówkę, ty miałeś tego trekkinga, czyli no rower trochę wolniejszy, ale wydaje mi się, że cały ten zestaw, duże koło, opona czterdzieści milimetrów, która jest do tego szeroka, e, raczej taka łysa, ma szybki bieżnik, no to wszystko sprawiało wrażenie, że ten rower dobrze się toczy, jest raczej szybki. Jak ty to widziałeś od strony no, ridera?
<laughs> Tak, oczywiście. No, rower, rower nie jest jakąś tam nie wiadomo jaką maszyną, e, tutaj demonem prędkości, może nie maszyną, ale demonem prędkości, ale faktycznie dobrze, tak, dobrze zauważyłeś, że jak już się rozpędzi ten rower, to on bardzo przyjemnie, jak już się jedzie jednostajną prędkością, po prostu płynie i, i nie ma problemu z utrzymaniem prędkości, także naprawdę można bardzo fajnie im sobie przemieszczać się, czy po mieście, czy po, właśnie po wałach, tak jak tutaj mieliśmy przyjemność po, pojechać razem.
Bardziej mi chodzi, czy jest taki sprawny, nie? Sprawny w utrzymaniu. A jeszcze jedno, jeszcze jedno pytanie odnośnie takiego prowadzenia roweru, bo oczywiście to jest rower, który ma taką geometrię no, niezobowiązującą, taką raczej stabilną, która jest dostosowana do osób, które po prostu na rowerach jakby się nie znają, chcą wejść i poczuć się na rowerze bezpiecznie, ale jak jeździliśmy tak po jakichś bardziej krętych też yy, momentach, to, to widziałem, że rower jest też dosyć skrętny, ten przód taki był dynamiczny w skręcaniu, ale no, ja to tylko widziałem jakby jako obserwator. Powiedz coś więcej o tym, jak ty to poczułeś w trakcie jazdy.
Tak, tutaj kokpit jest, no jest bardzo dynamiczny, więc nie ma problemu z jakimiś nawrotami. Tutaj właśnie na wałach, jak robiliśmy jakąś zawrotkę, nie ma z tym żadnego problemu. Bardzo fajnie właśnie trzyma linię, jak się, jak się skręca, więc naprawdę bardzo przyjemnie się jeździ tym rowerem.
No cóż, czyli Merida Freeway dziewięć tysięcy dwieście jawi się jako taki rower, który po prostu został bardzo dobrze przemyślany, jest konstrukcją gotową do jazdy wprost po wyjechaniu do sklepu, dlatego że ma dobrze dobrany osprzęt, solidną ramę, wszystko to jest dobrze poskładane, a do tego jeszcze fajnie się prowadzi, jest komfortowy i po prostu sprawdza się w rekreacyjnej, Oraz commutingowej jeździe.
To wszystko otrzymujemy w cenie dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
A jeżeli interesuje Was więcej na temat tego modelu, koniecznie zobaczcie też nasz test na, na portalu bike world kropka p l oraz wejdźcie na stronę merida myślnik bikes kropka com. Tam poznacie więcej detali, które ma Wam do przekazania producent y, tego sprzętu. Y, ja się z Wami żegnam. Oczywiście zostawcie kciuka, jeżeli Wam się podobało, no i zostawcie też suba, y, żeby być na bieżąco z naszymi treściami. Ja dziękuję Łukaszowi. Dzięki Łukasz.
Dzięki bardzo.
Trzymajcie się, do zobaczenia.